Tak szczerze, chiński sterownik schamował wiatrak oczywiście, ale 26 V z 24V to chyba nie jest zły wynik. Przy otwartym, bez podłączenia sterownika chińskiego oryginalnego było około 40 V. Chodzi sobie na tym chińskim. Dioda nawet żadna nie świeci, a zielona coś tam pobłyskuje. Wszystko prowizorka, bo robię doświadczenia na mostkach, na PWM-ie. Ma być jeszcze przetwornica, która przyszła niestety z uszkodzonymi kondensatorami, więc ją oddałem. Czekam na kolejną. No teraz tam sobie na zielono bździ. Ale ten 26 V fakt schamowało wiatrak mocno. Bo tak mało się śmigło nie urwało przy tym wietrze, który jest w tej chwili około 7-8 metrów. Turbina 1 kW, 24 V. To spadło po podłączeniu tego MPPT dosyć mocno. Teraz odepnę od akumulatora. Jest spadek do 4 V. Czyli w zasadzie to działa jak hamulec. Faktycznie ten cały MPPT. Zresztą oni się chwalą tym, że to jest też hamulec jednocześnie automatyczny jakiś tam. 7 V. Podepnę do akumulatora. Bateria 24V. Szeregowo równolegle, więc jest około 360 Ah. No i wskoczyło z powrotem na te 26 V. Panele swoją drogą coś tam się ładują. No taki malutki off-grid, no powiedzmy. Ale do domu wystarczający według mojej opinii.